10 listopada Kacper Jurkiewicz w Gazecie Wyborczej napisał, że Pałac Wilhelma w Sosnowcu jest wystawiony na sprzedaż za 6,5 miliona. Postanowiłem popatrzeć, co jest warte 6,5 miliona. Pałac został wzniesiony obok Pałacu Szena w parku w 1900 roku. Zmieniał właścicieli. Na końcu, o ile sobie przypominam, właścicielem był Przemysław Jędrzejczyk, prezes firmy budowlanej ZRB Jędrzejczyk. W międzyczasie w 2010 roku dach pałacu spłonął. Podobno ogień podłożono. Koleje losu tego budynku były dość skomplikowane. W czasach, kiedy właścicielem budynku było miasto, mieściła się w nim szkoła włókiennicza, mieściło się przedszkole, a na końcu klub studencki Zameczek. Budynek właściwie niszczał. Dopiero ostatni właściciel zaczął go remontować. Dlaczego przestał i nie zamienił go tak, jak początkowo zamierzał, w restaurację i spa? Nie wiem.